W judaizmie każde przykazanie związane jest z jakąś częścią ciała.
Bóg nie zapomina.
Kiedyś podczas oprowadzania po obozie koncentracyjnym w Auschwitz usłyszałem historię mężczyzny, który był w Sonderkommando.
Pewno się panom dziwnym
Jego zadaniem było
Kara pańska
to
tłuczenie kości.
dosięgła Żydów.
Jako dwunastoletni chłopiec przeżył obóz, tłukąc kości na proch.
wyda, że wierszyk ten
Yy, opowiadał, że najtrudniejszą kością do roztłuczenia, która była twarda jak diament,
wcale nie będzie o Żydach,
która za nic nie chciała się poddać, była kość potylicy.
nie będzie skargą, protestem
Bardzo wnikliwie opowiadał nam o tym,
i krzykiem,
Zastanawiałem się, czy konieczna jest zguba tylu Żydów,
jakie stwarzała mu problemy.
lecz
żeby okupić przed Panem śmierć jego syna.
będzie
W judaizmie wierzymy, że człowiek odrodzi się właśnie z tego fragmentu ciała,
po prostu zwyczajnym wierszykiem,
że kość potylicy będzie tym nasieniem, punktem startowym nowego ciała w świecie, który ma nadejść. I to właśnie ta kość za nic nie dawała się roztłuc.
Musieli zginąć w płomieniach, już tu na ziemi, cierpiąc męki piekła.
bo dziś
Kilku pastuchów schwytało mnie i zaczęło wlec do ogniska, żeby przypalić mi pięty i spełnić wolę Bożą.
już nie trzeba,
Szamotałem się.
bo dziś już nie muszę do sumień kołatać i dręczyć
Nie miałem zamiaru dać się spalić w ognisku, skoro innych palono w specjalnych, kunsztownych piecach wyposażonych w maszyny potężniejsze od lokomotyw.
wam duszę.
Kiedy byłam małą dziewczynką, rodzice zabrali mnie na wycieczkę do Lublina. Wycieczkę na Majdanek. Nie wiem, czy byłam na to gotowa. Zachodziliśmy do kolejnych i kolejnych baraków. Największe wrażenie zrobił na mnie ten, w którym zebrane są wszystkie buty odebrane więźniom, sparciałe, zniszczone, pożółkłe. Pośród nich błyszczą jedne bielutkie, piękne pantofelki. Po tej wycieczce przez wiele dni miałam straszne sny. Sny o wojnie, czułam obecność czegoś, kogoś. Myślę, że w pewien sposób ukształtowało to moją wrażliwość, moje myślenie. Dziś zastanawiam się, ile te białe pantofelki przeszły, przetańczyły. Myślę o tym, jak błyszczały, jak wiele historii mają w sobie. Chcę tę historię na chwilę zatańczyć.
Przyniosłam tę donicę i czekam, aż otworzy się kwiat.
Dym z krematoriów wznosi się prosto do nieba i ściele jak miękki, czysty dywan pod stopami Boga.
Grób musiałam gołymi rękoma wykopać sama.
Więc wierszy nie będzie już więcej o Żydach. Nie będzie już skargi, sentymentu i dreszczy.
Ale moja głowa wystaje z grobu, przeklęta roślina, która nie może umrzeć.
Kiedyś w Jerozolimie słyszałem od pewnego rabina historię o tym, że ta kość jest związana z przykazaniem spożywania czwartego posiłku w szabat. Melawe Malka. Uczty, którą spożywa się na pożegnanie szabatu. I on i jego rodzina zawsze na Melawe Malka jedzą czekoladę. Więc e, powiedział, że jeżeli spotkamy się w świecie przyszłym, to łatwo będzie ich rozpoznać, ponieważ cała jego rodzina będzie z czekolady.
W judaizmie pamięć i niepamięć
Chce mi się
wszystkie mieszczą się w ciele.
wierszyk
Tak jak przykazania pozytywne, co robić, i negatywne, czego nie robić.
napisać, że właśnie pada jesienny deszczyk.
Może cały świat przemieni się wkrótce w jeden ogromny piec do palenia ludzi.